Oczywiście mogę wycenić Ci wszystko na gotowo, tylko muszę wiedzieć, jaki basen, czy z takim zmontowanym u nas na etapie produkcji boksem, czy masz może miejsce na maszynowni już gdzieś u siebie, basen z oświetleniem, jakim? Zwykłe LED, multikolorowe, zmieniane na pilota. Jakie ogrzewanie chcesz mieć w tym basenie? Pompa ciepła, źródło ciepła z domu? Czy chcesz maszynę pływacką, aby móc zrobić trening w basenie? Czy tylko basen do rekreacji? Czy chcesz mieć wodę zasoloną, aby uzdatniać ją praktycznie bezobsługowo i bezchlorowo? Czy wolisz tradycyjny sposób uzdatniania wody chlorem? Chcesz to robić ręcznie, czy mieć pełną automatykę? Chcesz mieć przykryty basen, bo jak chcesz go ogrzewać, to wypadałoby lustro wody przykryć. Czym? Folia solarna, zadaszenie z poliwęglanu, a może roleta? I w końcu skąd jesteś, bo musiałbym wycenić transport, dojazd i tak dalej. Jak widzisz, jest wiele zmiennych, że nie da się powiedzieć wprost, ile to będzie kosztować finalnie. Jeśli odpowiesz na te pytania, to wycenimy kompleksowo, ale lepiej skontaktować się z nami i powiedzieć, jakie masz oczekiwania. A wtedy my też będziemy mogli doradzić najlepsze opcje. Podam Ci przykład klienta, który chciał mieć roletę elektryczną, a podczas rozmowy okazało się, że chciałby pływać wieczorem czy nocą. Pod roletę nie wejdziesz, musisz ją zwinąć, a pod zadaszeniem się zamkniesz i nie zjedzą Cię komary czy inne insekty lecące do światła. Albo będzie padał deszcz i też nie będzie to przyjemne. Więc przepraszam, bo mnie trochę nos boli. Więc zapraszam do rozmowy, bo sucha wycena może okazać się później porażką i niespełnieniem oczekiwań przez właśnie takie niedopowiedzenia i brak profesjonalnego doradztwa. Telefon do nas i rozmowa nie zobowiązuje do niczego, a może wiele kwestii rozjaśnić. Zachęcam jeszcze raz. Buziaczki.